Witam Państwa, to trzeci odcinek programu G T K Domino Show. No i zgodnie z zapowiedziami mamy tutaj ogromną piramidę dwa D. Od razu mówię, że z zamierzenia ta piramida miała być większa. E, miała mieć dwadzieścia osiem pięter, ale e, po dwudzie-, po zbudowaniu dwudziestu trzech pięter, e, no cóż, podjęto decyzję, że ryzyko może być zbyt duże, ponieważ już pięć razy ta piramida się przewróciła i postanowiono ułożyć tą piramidę trochę mniejszą, dwieście siedemdziesiąt sześć kostek, y, w tej właśnie piramidzie. Tutaj jeszcze te trochę większe domina, y, są tutaj ustawiane. No i będziemy mogli tę piramidę przewracać. Więc odliczamy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No i piramida budowana przez ponad pół godziny, zniszczona w kilka sekund. Zobaczmy teraz jedną nieudaną próbę budowania piramidy. No jak widzicie, można mieć pecha raz, można mieć pecha dwa razy, trzy razy, cztery, a nawet pięć razy.
Tak jak to było właśnie w tym przypadku. No ale przynajmniej udało się piramidę w końcu ułożyć. Wszystkie dwieście sześćdziesiąt sześć kostek zostało dzisiaj przewróconych. dwadzieścia trzy piętra to jest nowy rekord wysokości piramidy dwa D właśnie w G T K Domino Show. Do rekordu świata brakuje nam bardzo dużo, więc na razie na pobicie rekordu świata się nie nastawiajmy. I tutaj jeszcze powtórka w zwolnionym tempie. No przy okazji Domino nam jedno światełek przygniotło, ale teraz już jest odsłonięte. No to widzimy się za tydzień.